Katarsis pływa pod banderą brytyjską chyba, bo on jest zarejestrowany w brytyjskiej Wyspy Dziewicze, tak? No, tak. Ale to wiemy, z czego wynika, prawda? No, ile mamy jachtów na przykład pod szwedzką banderą w Polsce, prawda?
Tak.
Bo tak jest lepiej, wygodniej. No, po co walczyć gdzieś tam z jakimiś dziwnymi urzędami, przepisami i tak dalej.
Jak to rozporządzenie, które przygotowują, wejdzie w życie, to w ogóle polskich jachtów już nie będzie.
Tam organizatorzy pozwalają zgłaszać jachty względem większości załogi, o to chodzi. Bols też nie był przecież zarejestrowany w Polsce, nie?
Tak, Bols też nie był zarejestrowany w Polsce, a żeglował z polską flagą oczywiście, prawda? Bo Australijczycy pozwalają na to.
Zgłosić jacht jako polski do regat.
Tak, więc no Selma jest zarejestrowana w Gdyni, więc jest polskim jachtem pod polską, znaczy też nie jest polskim jachtem, bo jest jachtem francuskim, prawda? Zaprojektowanym we Francji.
Ale na Marine Traffic jak wrzucasz pozycję, to pojawia się brytyjska bandera.
W przypadku?
Katarzisa.
Katarzisa. No tak, oni rzeczywiście pływają, nie, mają mi się wydawało, że oni mają Londyn jako port macierzysty, ale nie pamiętam, no właśnie. No nie ma to w tej chwili żadnego znaczenia, prawda? Więc...
Kochani, gdyby jeszcze jakieś pytania, to prosimy, bo już zbliża się godzina, kiedy Dominik nas, że tak powiem, tutaj oświeca. Dajcie mu szansę.
Nie wyrzuca przecież.
Krótka przerwa i
A odpowiedziałem tobie na to pytanie? To znaczy, czy jesteś zadowolony z odpowiedzi? Po co start Selmy?
Ja akurat wiem, kolega.
Nie, ja właśnie...
Ja się odważę i zapytam. Wiem, że nie pływają wielokadłubowce, ale czy w ogóle wśród obserwatorów, czy w ogóle tam nie pływają wielokadłubowce w tamtych okolicach? Czy jak?
Nie, pływają. Mijaliśmy nawet katamarany, które płynęły w przeciwnym kierunku, więc być może ścigają się na trasie Hobart do Sydney. Ale nie, pływają, tylko dlaczego taki przepis u Australijczyków? Oni są w pewnych sprawach bardzo nowocześni, w innych są bardzo konserwatywni, więc trudno trochę za nimi nadążyć. Oni są tam po drugiej stronie, więc oni inaczej myślą.
Mają
Tak. Natomiast myślę, że to jest fajne w regatach, prawda? Jak jest ściśle ustalone, że ścigamy się tylko na takich i takich łódkach i innych nie można używać.
No i jakiś taki malutki przygodę jakąś pod tytułem komuś V poleciał do góry albo coś.
Nie, V nikomu nie uciekł, tak jak wspomniałem, załoga była bardzo... No, a zrzucanie genakara mieliśmy przy 30 paru węzłach, nie? Wiało, bo to było zaraz po tym rekordzie Jarka, więc naprawdę mocno wiało, ale no to był ten ze skarpetą, z genaker, więc dość łatwo go okazuje się. Trzeba było tylko wciągnąć na niego skarpetę, udało się to nawet przy 30 węzłach i się okazało, że nie jest to większym problemem. Po prostu było robione po raz pierwszy, no i to A w cieśninie Bassa zrzucać genakera po raz pierwszy w życiu, no to tak jest.
Nie chowaj tak głowy.
Grubo powyżej wiatru, który
To ja byłem od zrzucania tego genakera.
Tak, no było dosyć odważnym posunięciem.
No właśnie o to chodzi.
Niezapomniane.
Takim niebezpiecznym momentem jednym było, słuchajcie, właściwie ten najbardziej niebezpieczny moment był związany z awarią sprzętu i z obiadem zresztą tutaj siedzącym.
Tak mówią na niego obiad.
Siedzi. Dlaczego? Już tłumaczę. Bras spinakera, bras genakera, no bo ten genaker był taki trochę nietypowy. On miał bras, był lekko wyciągnięty na nawietrzną na genakerbomie i ten bras trzymał ten genakerbom, prawda? No i ponieważ kąt jest bardzo niekorzystny, to obciążenia w brasach są zawsze bardzo duże. I ten bras przechodził przez taki snap bloczek, blok, no bo to był tej wielkości blok ważący tam, nie wiem, z 1,5 kilo w sumie, nie? Ciężki jak diabeł. No. I ten blok odpalił w pewnym momencie w stronę naszej kabinki. I odpalił w miejsce, z którego obiad zszedł dosłownie, nie wiem, półtorej minuty wcześniej. <laughs> A ja z kolei siedziałem wtedy w momencie strzału po drugiej stronie kabinki, dokładnie na linii strzału. Ale Selma miała, bo już nie ma, takie grube mniej więcej zrobione z jakichś tam tworzyw sztucznych okna w kabince. I to okno wyhamowało ten bloczek i okno się zbiło oczywiście zupełnie, ale bloczek nie poleciał dalej, znaczy wleciał do środka, przebił tą, nie wiem czy to pleksi, czy jakiś tam poliwęglan, jakiś inny, wiesz.
Przebił dwucentymetrowe pleksy. No to okno.
O to okno, właśnie, tu jeszcze jest całe, prawda?
Z drugiej burty.
A, no tak, bo to z drugiej burty. I no huk był okrutny, to.
To okno. To pierwsze okno.
Mhm. Huk był okrutny. Nie, początkowo w ogóle byliśmy w ogóle co się stało? Zszokowani w ogóle, co za huk, prawda? Co się dzieje?
Nie, bo się cały czas baliśmy, że cały czas się baliśmy, bo generalnie na tym, jak przy tych 30 węzłach 20 jachtów straciło spinakery.
Tutaj widać akurat ten brak.
Po 20 spinakerów poszło w całych regatach. Katarzis straciło spinakera, cały wyskoczył z ramek i tam jeszcze 3 jachty.
Ale czekaj, ile straciło maszty? Dwa albo trzy jachty wróciło
Tak,
Więc
bez masztu.
tak.
generalnie, ale wszyscy mieli zapasowy, my mieliśmy jeden, no i jechaliśmy tak, no cały czas było to, coś było w powietrzu, że Jarek i Piotrek Kuziar, czyli kapitan nominalny Selmy, no nie wiedzą, ile to wytrzyma po prostu. Jeszcze jedno odpuszczenie przy zjeździe z fali i potem strzał z tego spinakera, no to go nie będzie.
A i tak długo wytrzymał, bo on był, tak jak no mówiłem, na 16-17 węzłów skonstruowany, a myśmy przy 30 na nim płynęli.
No. I przy którymś strzale po prostu strzelił zaczep tego bloka, jak świsnął, to blok wpadł do środka po prostu.
Też nie tyle przeczytaliśmy.
A tak poza tym to naprawdę nic się nie działo.
Pewien tabloid, który napisał kiedyś, że genaker jest to żagiel na silny wiatr.
Wszystko było cały czas pod kontrolą i
Sam przeczytałem, napisałem do nich, że to jest bzdura, oni mi odpisali, że się nie.
tutaj ta stała załoga Selmy, czyli właśnie Piotrek Kuźniar, Krzysiek Jasica, Tomek Łopata i Artur Strzyszowski, no to świetni żeglarze.
Może nie żeglowali w regatach wcześniej poza Arturem, no Artur sporo startował, ale pozostali praktycznie wcale, więc naprawdę tutaj jestem pod ogromnym wrażeniem i no właśnie nawiązując do tego, co na początku mówiłem, że ta decyzja, czy jechać, czy nie jechać, czy startować, czy nie, że przeważył ten człowiek taki bezpieczny wtedy we mnie, a nie regatowiec, że no, to wszystko miało pokrycie jakby w działaniu załogi, że naprawdę było cały czas bezpiecznie i chyba nie było ani jednego momentu, nie, kiedy czuliśmy jakiekolwiek zagrożenie związane z czymkolwiek. Cały czas było naprawdę super atmosfera takiej regatowej walki i jednocześnie poczucia pełnego bezpieczeństwa. Tak, Janusz?
Tam tuż na podejściu przed waszym przyjściem był problem z jakimś helikopterem medialnym.
Samolotem.
Samolotem.
Tak, to taki mały, mały samolot spadł.
Hydroplan.
Tak, spadł do morza, tam ile osób zginęło? Już nie pamiętam, 4 chyba, tak?
3 albo 4.
3 albo 4, w tym fotograf, który nam robił te zdjęcia.
Helikopter zginął.
No nie, to z helikoptera jest akurat na starcie, ale ten...
Tak, ale to ten sam fotograf robił.
Tak?
Tak.
O.
Mhm.
Tak.
Bo nam potem te zdjęcia sprzedała ta agencja, w której on był szefem w ogóle.
Zginął?
Tak, on zginął. Mhm. I to było... Katarzis niemalże był świadkiem tego. Katarzis minął tą sytuację dosłownie tam o kilkanaście minut. No myśmy byli już sporo po czasie, bo myśmy byli kilkanaście godzin po Katarzis. No nie, przepraszam. Akurat w tamtym rejonie to byliśmy w sumie niewiele, tam jakieś 5-6 godzin po tym zdarzeniu. Więc tak.
Albo przy organach.
No bo to było bardzo blisko organów wszystko. Takim.
Ale dlaczego tak się stało? On zahaczył o jakiś, nie
A wiesz co, to
Oni robili nisko, chcieli robić
wiem.
nie.
zdjęcia. Ja dzień po mecie poleciałem hydroplanem obejrzeć organy, bo mijaliśmy je nocą. Więc potrzebowałem sobie zrobić...
Jako pasażer, żeby nie było.
Trzeba było zrobić zdjęcie.
Trzeba było zrobić zdjęcie organom, więc akurat tam trwała ciągle akcja wydobywcza i gadałem z pilotem, jego kolegą z tej samej firmy, z którym ja leciałem właśnie dzień później. To no chciał bardzo nisko zrobić zdjęcie.
Ale co, zahaczył falę, zahaczył mast?
Zahaczył skrzydłem bo to hydroplan po prostu, nie helikopter. Zahaczył skrzydłem przy robieniu zakrętu, żeby robić dobrze, żeby się ułożyć do zdjęcia. No i fiknął, jak to przy zahaczeniu skrzydłem o wodę.
Czyli najgroźniejszy moment wyścigu w ogóle nie był związany z żeglarstwem w żaden sposób.
No kilkanaście tak.
Najbardziej tragiczny. Ale rzeczywiście tutaj to, co Andrzej i Piotrek podkreślają, że nawet w tych warunkach, które mieliśmy, choć trzeba przyznać, że część jachtów miała w pewnym momencie tam w okolicach 40 węzłów wiatru, więc rzeczywiście myśmy nie mieli 40 węzłów, myśmy mieli sporo powyżej 30, ale do 40 nie dochodziło, więc u nas...
Masz tam 5 lat temu żeś kij urwał.
<laughs> Tak,
Dla jasności, nie mieliśmy wiatromierza na jachcie.
Może i dobrze. I rzeczywiście tam było kilka awarii, takich poważnych awarii sprzętu. Między innymi ten nowozelandzki jacht klasy właśnie Volvo Ocean Race, nie pamiętam jego nazwy w tej chwili, stracił maszt i potem staliśmy obok niego właśnie w porcie w Hobart. I to stracił ten maszt całkiem w niewielkiej odległości przed metą, więc bardzo niefortunnie. Takich przypadków było bodajże 2 albo 3 utraty masztu. Sporo jachtów się wycofało, nie wiemy dokładnie z jakich przyczyn. Więc z tych 116, które wystartowały, to ukończyło, myśmy byli 94 i po nas tam to ile jeszcze było? Niewiele już.
Nie no, ponad 100 ukończyło 107.
No, ale 11, czy tam ile? Około 10 się wycofało w takim razie. Naprawdę polecam, słuchajcie, start w regatach.
Dobrze powiedział, nie?
Dobra, jadę.